W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O miłosierny Jezu Chryste, Ty, który jesteś źródłem wszelkiego uleczenia i pocieszenia, przychodzę przed Twoje oblicze z sercem przepełnionym bólem i cierpieniem. Proszę Cię, Jezu, o łaskę uleczenia mojej depresji. Wiem, że Ty jesteś lekarzem dusz i ciał. W Twojej miłości i mocy znajduję nadzieję na wyjście z mojego ciężkiego stanu. Jezu, przypatrz się mojemu cierpieniu z miłosierdziem. Rozświetl moje serce i umysł Twoim światłem, aby znalazło drogę do spokoju i radości. Otwórz moje oczy na piękno Twojej obecności i na wszystkie dobrodziejstwa, którymi mnie obdarzasz każdego dnia. Proszę Cię, Jezu Chryste, o siłę, aby przezwyciężyć moje złe myśli i emocje. Daj mi pokój wewnętrzny i ufność w Twoją opiekę. Pomóż mi odnaleźć sens i cel w moim życiu. Daj mi odwagę do walki z moimi lękami i stanami depresyjnymi. Niech Twoja miłość wypełni moje serce i uzdrowi każdy fragment mojej istoty. Niech Twoja łaska przemieni moje cierpienie w źródło nadziei. Spraw, abym mógł doświadczyć Twojej radości i pokoju. Panie Jezu Chryste, oddal ode mnie wszelkie zło, wszelkie złe myśli i stany depresyjne. Zabierz ode mnie moje cierpienie, bym mógł cieszyć się pełnią życia. Pomóż mi odnaleźć spokój i pełne zdrowie ciała i duszy. W Tobie, Panie, pokładam nadzieję na lepsze jutro. Jezu, ufam Tobie całkowicie. Oddaję Ci moje życie i moje cierpienie, wierząc, że Ty jesteś moim zbawieniem i moim uleczeniem. Niech Twoja wola spełni się w moim życiu. Pragnę oddawać Ci chwałę i dziękczynienie za Twoje miłosierdzie i dobroć.
Bądź pochwalony na wieki wieków. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.